Pewnie część z was zbiera te punkty, które się dostaje za bitwę. Ja też troszkę ich pozbierałem, bo pomyślałem sobie, że w tym odcinku zrobimy z nich kosę. Oczywiście nazbierałem ich na tyle, że mógłbym sobie tą kosę praktycznie kupić. Dlatego my sobie kupimy teraz taką emeczkę za czterdzieści trzy tysiące, co w rezultacie da nam sto sześćdziesiąt cztery złote i z tego właśnie trzaskamy kosę. Powiem wam szczerze, widzowie, że jestem dobrze do tego nastawiony. Wydaje mi się, że koska będzie w tym meczu, yy, w tym challenge'u, może meczu to jest złe określenie, nasza, ale mniejsza. Na początek zrobimy sobie bitewkę na skrzynki Ninja Case. Yy, chcę dać jeszcze dwa razy, albo nie, raz M cztery Case i do tego jeszcze A K Case i tą skrzynkę damy sobie dwa razy. A ja, mordki, jako że mamy taki challenge'ik, no to jeszcze chcę dla was tutaj wrzucić dodatkowo kałaszka od dzisiaj. E, taki kałaszek damy sobie też wpłaty, albo dobra, to jest osiem czterdzieści, mamy trzy konkursy z osiem czterdzieści, tutaj damy dyszkę. E, no i widzowie, macie aż osiem aktywnych konkursów. Pula to jest ponad spokojnie już dwa tysiące złotych, może nawet już dwa i pół. Wystarczy po prostu wpłacać z moim kodem i samo was dołączy, dosłownie nic nie musicie klikać. Zobaczcie, że wpłaty tutaj minimalne są naprawdę różne, ale jak płacicie już nawet tą minimalną kwotę osiem czterdzieści, to możecie mieć już trzy nagrody. Maksymalna wpłata, jaka to jest, to jest trzydzieści pięć złotych i to jest kostka za tysiąc sto. No ale jak już wpłacacie te trzydzieści pięć złotych, no to na hita jesteście w ośmiu rozdaniach, więc jest to grube, polecam. Zobaczcie, że na sam początek daję bitewkę, która kosztuje sto złotych, czyli jak to przegramy, zostanie nam jedyne siedemdziesiąt. Ale ja sobie pomyślałem, że ta kosa musi nam tutaj wejść, więc na początek będzie mi lepiej dać jakiś ryzykowniejszy ruch, żeby yy, później mi było łatwiej. No ale zobaczymy, czy to się sprawdzi, nie? Bo zaraz się okaże tak, że wszystko przegram i wcale nie będzie mi łatwiej. Jak na razie jest średnio, bardzo średnio. Jeśli mam być szczery, to... O shit, no i teraz wykrekałem, teraz to już jest naprawdę bardzo lipa, nie? osiemdziesiąt cztery złote ma oponencik nasz, nie no, co to za dropy lecą. Ja pierdzielę, no widzowie, powiem wam tak, ta bitwa zainspirowała mnie do tego, żeby zrobić samą bitewkę na skrzyneczki z kałachami, nie? Aha, mogę dać tylko dwie. No dobra, no to jeszcze na koniec sobie mogę dobić U S P i Glock. Raz. No nie, no powiem szczerze tak, dobra, czterech graczy na to daję. Jak ta bitewka nam teraz wejdzie, to odcineczek naprawdę zaliczy dosyć e, mocny punkt. Dobra, jedziemy sobie z, z botami i jedziemy. Trzy skrzyneczki, cztery graczy, jestem ciekawy, widzowie, jak to wejdzie. Ja będę w siódmym niebie. Co za początek. sześćdziesiąt złotych. Dobra, mamy to, mamy comeback, będzie comeback. Będzie comeback. Okej, tutaj teraz nam ziomeczki dobijają balansik. Pięknie, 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 na sportowo, kolorowo. Wygrywamy to. Wygrywamy to z przepięknym powrotem, dwieście czterdzieści cztery złote. No i tak można grać, tak można grać. To mi się podoba. Dobra, no to co, jedziemy od razu z kolejną bitewką. Tylko że teraz damy sobie tego underdoga. Yy, I teraz tak, skoro mamy underdoga, a pójdziemy w procentówki, kurde. Kupimy sobie jedną taką.
Kupimy sobie jedną taką. Oj, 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 nie, dobra, nie, nie, nie. Jednak jedną procentówkę wystarczy. Do tego dwa razy gigabułę oraz e, M cztery, również dwa razy. No, bitwa równie bardzo ryzykowna, tym razem na trzech graczy. Jak to przegramy, to będziemy na zero praktycznie. Będziemy mieć złotówkę niecałą w plecy e, od początku tego odcinka. Oj, wbiłem sobie e, nie tutaj, gdzie chciałem. Dobra, jedziemy. Underdog, no serio. To by jest underdog, no nie, no mordki. Po co mi taki drop? sto siedemdziesiąt dwa złote to jest gruba przesada. Ja pierdzielę, nie? Oj, ciężko. Ciężko będzie teraz wygrać. A nawet jestem w stanie powiedzieć, że tego nie wygramy, żeby skały srały. Tak myślę. Ale gdybym nie dał underdoga, co ja bym tutaj nadrobił? Co ja bym tutaj nadrobił? Dobra, wiecie co? Otworzymy sobie teraz na rozluźnienie parę razy tą skrzyneczkę M cztery case poza, e, że tak powiem, bitewką. No i na jednym tutaj e, modzie, dobra, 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 widzę, że może być tutaj profit, pięknie, pięknie. A sprawdźmy, jakby nam oddała skrzynka low case na Jesterku. Kiedy... O! Pięknie, dobra, a indirect case na Jesterku? Nie, to sprawdzimy już na bitwie. To sprawdzimy już, słuchajcie, na bitwie w trybie underdog i sprawdzimy sobie indirectcika o dwa razy i to trzy razy. W ten sposób. No, bitwa należąca do tych bardziej ryzykownych. Fajnie, że dobija do nas jakiś ziomeczek. Jak tutaj nam to wejdzie, no to myślę, że będzie spokojnie z dwie stówy. W ogóle jak na Max Win Deagle. Tak! Tak! Dobra, teraz tylko żeby S, S, coś tam ten ziomek na środku dropił jak najdroższe itemy. I tutaj będzie kosa, to już po tym będzie kosa, coś czuję. Dobra, jest dobrze. Pięknie, pięknie, jak dropią. Jak dropią, jak dropią. Dobra, mamy cztery dychy zapasu już. Teraz tutaj kolejne itemy dla isamu. No jest pięknie, jest pięknie, nie? Wszystko wygląda na to, że mamy szansę sporo wygrać i wygrywamy. Ja pierdzielę, dobra, ile? Ile, ile? Mamy kosę, widzowie, mamy kosę. Koniec challenge'u, piąta minuta grania. Challenge zrobiony jak najbardziej jest. Kurde, jak to wyszło. No i elegancko, to mi się podoba, ale wiecie co? Nie zatrzymujemy się, nie zatrzymujemy się. Znowu bitwa na trzech graczy i teraz sobie już pójdziemy właśnie w te procentówki. Damy sobie ich dokładnie siedem sztuk i damy sobie nawet e, takie dwie z kałaszkiem. Wszystko damy w trybie shared, albo nie, kałaszkę ściągniemy. Tak, kałaszkę ściągniemy. Wszystko damy sobie w trybie shared na trzech graczy. Ile kosztuje taka jedna M K? Dobra, na trzech graczy. Na trzech graczy. Tworzymy sobie dobitewkę i zanim ją wystartuję, poznacie wyniki na skina z ostatniego odcinka. Także widzowie, spośród komentarzy stu wygrywa sobie Bercik. Gratulacje Bercik, wszystko się tutaj zgadza. Zobaczymy sobie, czy teraz masz trade swój w opisie.
E, no i jest, super. Ej, ale poczekaj, coś mi się nie zgadza. Knife case chyba nie jest do dziesięciu złotych, bo wymaganie było, że miała być skrzynka do dziesięciu złotych, a to wydaje mi się, że kosztuje trochę więcej. Wylosujmy jeszcze jeden. Grzesio też nie spełnia niestety tutaj warunków. I o, no i mamy. Konrad taki tutaj piękny komentarz napisał. E, bardzo ci dziękuję, Kondzie, za ten komentarz. Wygrywasz sobie tutaj teraz skinka. Zobaczymy, czy masz trade w opisie. Oczywiście, że tak, skinek trafi do ciebie w przeciągu kilku dni. A my teraz, y, oczywiście skinek za pięćdziesiąt złotych, a wy zaraz poznacie, jakiego skina możecie wygrać w tym materiale. Ale zanim to, przeprowadzimy sobie jeszcze tutaj bitewkę. O! Max Win! sześćset złotych! Patrz tu, już jest na zero. Dobra, jeszcze jeden. Już zaczynam... Już zaczynam żałować, że jest to tryb shared, nie? Już zaczynam żałować, że jest to tryb shared, jeśli mam być szczery. I kurde, no... Lipa. Lipa. Lipa, nie? Lipa w ciul, tak szczerze. Znaczy nie no, lipa nie, bo będzie profit na pewno. A znaczy no na zero raczej będzie, podejrzewam. Bo już raczej nic nie dropnie. Ale gdyby to nie był tryb shared, przecież tutaj byłaby tak droga kosa. Ale dobra, już nie będę narzekał. Nie będę już narzekał. Mamy, słuchajcie, no dwie dyszki do przodu. Ważne, że jest to. Myślę, że powinniśmy sobie teraz zrobić bitewkę all in. I już zrobiliśmy kosy, że tak powiem, poza challenge'em. Chociaż y, ciągniemy teraz, żeby ta koska była droższa. Możemy sobie zrobić bitwę all in. I na dzień dobry dam cztery razy, albo nie, siedem razy indirect case na Jesterze. Do tego dołożę po jednym Jesterku tutaj Colorful oraz Anime Case. E, na to wszystko jeszcze Gigabuła na buście dwa razy. Duck Case Grass. E, dołożymy sobie jeszcze All-Star Case'a jednego i jednego na buście. Bardzo ryzykowna skrzynka. I na koniec damy sobie już tak na grubo jedną skrzynkę, yy, czekaj, Elegant Case. O, taka bitewka. Taka bitewka, myślę, że jak najbardziej wszystko dajemy na trzech graczy. Na trzech graczy. Tą, ten odcineczek tak ciągnęliśmy bitwy na trzech, czterech graczy, więc na koniec damy sobie również podobnie i startujemy, widzowie. Zobaczmy, piętnaście skrzyneczek przed nami. Tak naprawdę, jeśli ma być cztery te na Jesterze, na początku ciekawi mnie najbardziej, bo tutaj możemy dostać skina za dwieście czterdzieści złotych i ten skin w połowie już nam zwraca bitwę. O shit, pada skin za stówę. No, około stówę. Mamy tutaj Decimator, e, M cztery A jeden S. Lecą tutaj teraz kolejne skiny pięćdziesiąt siedem złotych. Kurde, pięknie. Skakujemy na drugie miejsce. E, ciekawie, teraz by, mamy szansę nawet skoczyć na pierwsze miejsce. Wow! Jak wylecieliśmy tutaj, widzowie. Cóż za piękny, piękny przebieg tego odcinka. E, mamy sto dwadzieścia cztery złote, więc co? O shit. No i wykrakałem, wykrakałem. Zaczynają się schody, mordki. No powiem tak, skoro mamy teraz schody, które teraz przeskoczyliśmy, no to w tym odcinku macie standardowo do wygrania jak zawsze skina za pięćdziesiąt złotych. Jak chcecie go wygrać, zostawcie łapeczkę do góry, suba z dzwonkiem i w komentarzu napiszcie mi, co on trafił? Co?
Nie, dobra, w komentarzu tak, w komentarzu widzowie napiszcie mi, jaki jest wasz ulubiony kolor, po prostu jaki jest wasz ulubiony kolor, kolor. A my teraz tutaj widzę, że piękny comeback robimy. Ej, dobra, co za comeback, nie? Co za odcinek? Fnatic? O shit, jest problem. Co to jest? sto sześćdziesiąt złotych? Nie, no nie. Przegrywamy to. tysiąc pięćset złotych. Ja pierdzielę. tysiąc pięćset złotych mordki. No powiem wam tak, odcineczek naprawdę bardzo mocny. Kostkę nam się na szczęście udało zrobić, więc jestem naprawdę z tego najbardziej zadowolony. Jeszcze oprócz tego, żeby było mało, no prawie mieliśmy tysiąc pięćset złotych, nie? Prawie. Pamiętajcie mordki o moich konkursach. Wystarczy po prostu wpłacać z moim kodem. Ja się teraz z wami żegnam. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. No i co? Trzymajcie się. Cześć.